Tak, kochani, jeszcze chciałem dodać, miałem propozycję, e, tak z wujkiem sobie rozmawiałem jakiś czas temu, że mógłbym silnik zainstalować, ale według mnie silnik w rowerze to jest po prostu takie skaleczenie roweru. Um, no bo tak, nie byłoby problemu z silnikiem żadnego, e, ale no po co? Ten rower się stanie cięższy automatycznie. No i natomiast e, po czterdziestu pięciu kilometrach zmiana baterii, to musiałbym do plecaka sobie włożyć po prostu tak, no ze cztery baterie na przykład. Um, no po prostu bez sensu uważam. Silnik w rowerze to jest skaleczenie roweru. Oczywiście mogą sobie instalować silniki ludzie, którzy po prostu potrzebują silnika po prostu z innych przyczyn. Ale natomiast tak ja uważam, że w moim przypadku silnik nie jest po prostu potrzebny. Bo jakoś tak on wygląda tak ładnie, jak jest. A jeszcze do tego tu taki silnik by był z tyłu lub z, z przodu. No po prostu tak uważam, że już by zmienił trochę na wyglądzie. I dlatego stwierdziłem, że <clears throat> jak silnik, to w drugim rowerze. Ale też bym się kłócił wtedy sam ze sobą, bo nie wiedziałbym, na który wejść, na który wsiąść. Czy na ten z silnikiem, czy na ten bez silnika. Bez sensu, nie? Bym się zastanawiał, na tym pojechać, czy tamtym pojechać. <laughs> Bym miał przez chwilę taki mały problem, na którym pojechać. No i uważam, że akurat w moim przypadku silnik nie jest potrzebny. No i nie będę się kusił na silnik, bo to jest żaden problem, ale nie będę się kusił. Zamiast na silnik do roweru, to ja wolę po prostu te pieniążki na komputer przelać. Na jakieś rozszerzenia, na coś takiego, wiecie. Rower niech będzie taki, jaki jest, bez żadnych silników. Mi się podoba taki, jaki jest. No. Natomiast z drugiej strony to, no, martwiłbym się o te baterie, o te ogniwa i bym używał tego silnika i wtedy nie miałbym dobrej kondycji.
Bo bym sobie myślał, że ogniwa się zmarnują, jak nie będę ich używał, nie? Że tak trochę bez sensu, bo już jakbym robił z silnikiem rower, to oczywiście, żebym kupił więcej baterii. Nie, nie spocząłbym tylko na jednej baterii, bo kupiłbym ze cztery, żeby więcej jeździć. Ale tak jak już mówiłem, no straciłbym po prostu kondycję. Już nie miałbym takiej kondycji, jak mam. Bez sensu, po prostu w moim przypadku uważam, że to jest niepotrzebny silnik w rowerze. Że wolę sobie po prostu w technologię zainwestować komputerową. No. Akurat nie jest dużo kupić taki silnik i sterownik i akumulatory, ale po co? Po co? Uważam, że mi to jest niepotrzebne. Silnik w rowerze. No. Kondycję trzeba pielęgnować, prawda? No. No dobra, teraz właśnie czyszczę te, te. No, żeby panowie jak będą je zmieniać, bo ja bym je sam zmienił, ale po co jak i tak będą musieli panowie zdjąć, żeby to założyć nowe. No, że po prostu wiecie. Dlatego nie, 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 nie nakładam nowych teraz, bo i tak będą zdejmowane. No. Ale niech będą czyste, niech panowie po prostu dotykają się do bardzo czystych tych rączek. Ja sobie je tak wypusuję, żeby były takie bielsze. No, bo ostatnio tak ze trzy razy ich nie przemyłam i się zrobiły się mniejsze. No, no dobra, no to hejka, siema, pa.